Z ziemniaka odkrawamy około 1/4 kawałka. Wydrążamy wnętrze, pozostawiając około 1 cm grubości ścianki. Wydrążone ziemniaki wkładamy z powrotem do wody, aby nam nie ściemniały. A połowę wydrążonego miąższu gotujemy do miękkości w osolonej wodzie. Rozdrabniamy ugotowany miąższ z ziemniaków. Dodajemy do mielonego mięsa. Wbijamy jajko. Dorzucamy bułkę tartą. Pokrojoną w kostkę cebulę. Rozdrobniony czosnek. Posiekany szczypiorek. Doprawiamy solą, pieprzem i około pół łyżki tymianku. Wszystko dokładnie wyrabiamy. Ziemniaki osuszamy za pomocą ręcznika kuchennego. Wypełniamy wcześniej przygotowanym farszem mięsnym. Tak przygotowane ziemniaki umieszczamy w naczyniu żaroodpornym do rozgrzanego piekarnika na około 45-60 minut, w zależności od wielkości ziemniaków.
I wkładamy
Ziemniaczki już są gotowe, wyjmujemy z pieca i będziemy mogli podawać. I gotowe! Smacznego!